Dobra. Piesek! Piesek! Uszy! Łapki! Pies! Nie mogę wcisnąć innych myśli między piesek, piesek mojej głowy wciąż kudłate. Piesek, piesek, chwyć mnie za rękę, łapki only, chwycę cię za ucho pod warunkiem, że jest gdy już chyba odpocząłem od tych wszystkich myśli psich. Wtedy wychodzę z pokoju, a tam piesek, piesek, uszy, łapki, piesek. Cię po brzuchu, motorówka noga, bupnę cię po nosie, aż uszczypniesz palucha, ua! No jakie pisko, już nie mogę. I wtedy wychodzę z pokoju, a tam piesek. A nie, dobra, to dobra, już, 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 już nie będę warczał, bo ja nie kamień.